Monika Florek-Mostowska, serdecznie witam. W studiu gość ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, przewodnik po Ziemi Świętej, a także dyrektor Instytutu Nauk Biblijnych Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzisiaj wraz z Jezusem stajemy pod krzyżem. Patrzymy, jak umiera. Jak było wówczas? Jak ksiądz profesor to widzi oczyma swojej wyobraźni, swojej duszy, swojego serca, kiedy staje tam ksiądz z pielgrzymami?
Trzeba przede wszystkim powiedzieć, że śmierć Pana Jezusa przypominała śmierć każdego innego człowieka, bo Jezus, będąc prawdziwym Bogiem, był prawdziwym człowiekiem. Nie każdy z nas jest w stanie towarzyszyć śmiertelnie choremu i umierającemu człowiekowi. Nie każdy z nas jest w stanie podjąć to wyzwanie. Jest wielu ludzi, którzy nigdy nie widzieli umierającego człowieka i wzbraniają się przed takim widokiem. Być może tak samo było w Jerozolimie. Obok tych, którzy przyszli tam z ciekawości i patrzyli na Jezusa wiszącego na krzyżu, byli tacy, którzy odwracali głowę, odwracali wzrok, bo nie mogli patrzeć na to, co się dzieje, bo było to okrutne, było to poruszające, było to wręcz przybijające. Gdy ja o tym myślę, nie próbuję zbytnio uruchamiać wyobraźni takiej, która by mi nasuwała obrazy takie jak te, które są w filmie Pasja, dlatego że, że, że po prostu uważam, że krzyż już po dwóch tysiącach lat ma znaczenie nie tylko takie, abyśmy sobie wyobrażali, jak to wyglądało, ale przede wszystkim znaczenie, które odkrywa nam jego sens, znaczenie zbawcze. I to jest znacznie ważniejsze. Więc gdy stajemy na Kalwarii, gdy wchodzimy na Kalwarię takimi schodami, które tam na Kalwarię prowadzą, gdy stajemy na Kalwarii, to wtedy przede wszystkim próbujemy w sobie wzbudzić świadomość, co tam się właściwie wydarzyło i że to wydarzenie zbawcze ma znaczenie prawdziwie uniwersalne. Oczywiście poruszenie jest ogromne, oczywiście bicie serca jest wręcz odczuwalne, oczywiście reakcje wiernych są bardzo zróżnicowane, ale na ogół jest to żywa świadomość, że po raz pierwszy i bardzo często ostatni w życiu stają w tym miejscu, w którym od swojego urodzenia i od chrztu są nierozerwalnie związani.
Jak wygląda to miejsce? Jak wyglądało wtedy?
Jak wyglądało wtedy, możemy tylko zgadywać, dlatego że nie mamy dokładnego opisu. Było to wzgórze, które w, y, znajdowało się poza murami ówczesnej Jerozolimy. Dzisiaj znajduje się w obrębie Starej Jerozolimy, więc to jest nieco mylące, dlatego że Jerozolima y, rozrosła się <clears throat> i Kalwaria dzisiaj jest w obrębie miasta, natomiast w czasach Jezusa była poza miastem, poza bramą, y, która prowadziła na zachód od miasta. Było to niewielkie wzniesienie, na którym odbywało się wiele egzekucji, ta była jedną z nich, więc pod tym względem nie było ono jakoś specjalnie widowiskowe i fotogeniczne. Natomiast dzisiaj jest to centralne obok grobu pańskiego miejsce Bazyliki Grobu. Bezpośrednio za wejściem do Bazyliki Grobu po prawej stronie są bardzo strome schody, kilkanaście schodów kamiennych prowadzących na Kalwarię, która jest podzielona na dwie części. Ta bezpośrednio prowadząca ze schodów jest częścią katolicką, natomiast na lewo jest część prawosławna i to jest część, w której mieści się ołtarz główny i pod ołtarzem pokazywane jest miejsce krzyża. Zawsze tam są tłumy wiernych, rzadko kiedy to miejsce jest puste. Zawsze tam są pielgrzymi i turyści, którzy przybywają do Jerozolimy po to, aby właśnie na Kalwarii stanąć.
Godzina osiemnasta po południu. Ciało Jezusa zostaje złożone do grobu. Józef z Arymatei zabiera ciało, owija je w czyste płótno i składa w nowym grobie, które kazał wykuć w skale. W jakich okolicznościach, w jakiej atmosferze Józef z Arymatei taszczył martwe ciało Jezusa?
Ja myślę, że musiało to być sporo przed godziną osiemnastą, dlatego że na początku kwietnia słońce zachodzi w Jerozolimie właśnie około godziny osiemnasta piętnaście, osiemnasta trzydzieści i tego dnia rozpoczynało się wraz z zachodem słońca świętowanie, zatem złożenie do grobu musiało mieć miejsce gdzieś szesnasta trzydzieści, siedemnasta według naszej rachuby czasu, dlatego żeby można było jeszcze wrócić do domu po złożeniu do grobu. Ono odbyło się bardzo pospiesznie. Ten grób znajdował się w pobliżu, dosłownie trzydzieści czterdzieści metrów, więc nie była to jakaś daleka podróż. Pogrzeb odbył się w warunkach bardzo pospiesznych, w warunkach bardzo niecodziennych. To, co nas uderza i zastanawia, to w gruncie rzeczy odwaga Józefa z Arymatei, który odchodzi od tych wszystkich antyjezusowych stereotypów, uprzedzeń, niechęci, wrogości. Jego zdecydowana postawa, a także jego zwyczajna ludzka dobroć, dlatego że był to gest człowieczej dobroci, ale gest, zauważmy, nakazany w Piśmie Świętym Starego Testamentu. Postępując w ten sposób, Józef z Arymatei, miasta położonego w Judzie, jest po prostu dobrym, pobożnym Żydem. Wypełnia przepisy Tory, które nakazywały ze czcią pochować ciało człowieka. I tego właśnie Józef dopilnował i za to należy mu się ogromne uznanie.
A oczywiście już bliska przyszłość miała pokazać, że ten gest miłosierdzia, ten, ten, ten uczynek miłosierdzia wsławił Józefa z Arymatei tak, że wspomina się go wszędzie, zwłaszcza w kontekście Wielkiego Tygodnia i na całym świecie.
Czy obecna atmosfera tego miejsca, w którym ciało Jezusa zostało złożone do grobu, przypomina coś z tej wielkosobotniej ciszy?
Obawiam się, że nie, dlatego że o ile w Wielką Sobotę była tam rzeczywiście cisza i oczekiwanie na tajemnicze działanie Boże, które miało się ziścić w zmartwychwstaniu, o tyle dzisiaj ciszy nie ma, są rzesze, tłumy pielgrzymów i turystów z różnych stron świata. Czasami ci pielgrzymi i turyści, zwłaszcza turyści, przybywają autokarami, na przykład z plaży w Sharm el-Sheikh w Egipcie, kilka autokarów, albo przybywają statkiem z Cypru, kilkanaście autokarów. Nie zawsze mają dobre pojęcie, gdzie się znajdują, ale zawsze Bazylika Grobu i Grób Boży znajduje się na trasie, która podana jest w programach ich pobytu w Ziemi Świętej. Więc bywają takie chwile, kiedy są tylko sami pielgrzymi, więc wtedy jest ciszej, są rozmodleni, odmawiają różaniec, modlą się każdy na swój sposób i w swoim języku, ale bywają też takie chwile, kiedy przybywa taka masa turystów, nieraz zupełnie przypadkowych ludzi, nieraz żywcem przeniesionych z plaży, że atmosfera, która tam panuje, nie ma wiele wspólnego z nastrojem, z głębią i ze znaczeniem tego miejsca.
Jaki obraz zatem radzi ksiądz profesor przywołać w wyobraźni, żeby głęboko przeżyć tę tajemnicę śmierci Jezusa i tej wielkiej, cichej soboty?
Ja powiem to, jak ja sam to przeżywam. Otóż ile razy jestem w tym miejscu, ile razy czekamy z naszymi wiernymi, aby wejść do pustego grobu, to przychodzą mi do głowy dwie myśli. Po pierwsze, że jest to jedyne miejsce na świecie, do którego się udajemy, ponieważ grób jest pusty. Normalnie idziemy na cmentarz, ponieważ wiemy, że tam są szczątki naszych bliskich zmarłych, ale w Jerozolimie jest zupełnie inaczej. Udajemy się do pustego grobu, wiedząc, że tam szczątek doczesnych Jezusa Chrystusa nie ma. To jest jedna myśl, ta osobliwość tego miejsca. Druga myśl, myślę wtedy nie tylko o Jezusie, bo On zmartwychwstał i żyje. Myślę wtedy o zmarłych, swoich bliskich zmarłych, swoich rodzicach, najbliższych osobach, w których pogrzebach uczestniczyłem, o tych, którzy przeszli na drugą stronę życia. Przywołuję ich twarze, ich pamięć i bardzo proszę Boga, by uczynił ich świadkami I nie tylko świadkami, lecz uczestnikami swojego zmartwychwstania. I do tego też zachęcam wiernych, którzy tam idą. Złożenie Jezusa do grobu było faktem jednorazowym. Jego zmartwychwstanie wykracza poza historię. Natomiast wierność naszym bliskim, pamięć o naszych bliskich zmarłych, to jest nasz obowiązek, który w kontekście pustego grobu Jezusa ma szczególne znaczenie i szczególną wymowę.
Można mówić, że Ziemia Święta, wędrówka po Ziemi Świętej to piąta Ewangelia.
Z całą pewnością są cztery Ewangelie kanoniczne, Ewangelia Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Te są napisane ludzką ręką, natomiast ta piąta Ewangelia, czyli Ziemia Święta, jest napisana mocą Bożą. Ona dopowiada te cztery Ewangelie, ona pozwala nam je pełniej zrozumieć, pełniej przeżywać i ona sprawia, że udając się do ziemi Jezusa możemy rzeczywiście kroczyć Jego śladami i na swój sposób odczuć Jego obecność i moc.
Z tymi refleksjami, z tymi obrazami zostawiamy Państwa tuż przed przeżywaniem Wielkiej Nocy Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Serdecznie dziękuję Państwu i serdecznie dziękuję naszemu gościowi, którym był ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, dyrektor Instytutu Nauk Biblijnych Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, a także znakomity przewodnik po Ziemi Świętej. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję pięknie i pozdrawiam Państwa, przyłączając się do tych życzeń.